Dzień dobry, kochani. Witam Was serdecznie na naszym już jedenastym spotkaniu. Do zobaczenia, piesku. Dziś z panem Jerzym Bralczykiem poznamy kolejne zwierzę, które mieszka w Polsce. Leśne ptaki raczej słyszymy niż widzimy. Których głosy poznajemy? Większość mieszczuchów tylko z kukułką nie miałoby kłopotu. Ale jest ptak rozpoznawalny bezbłędnie po dźwięku, choć nie po dźwięku głosu. Nawet rzadko wyobrażamy sobie, by mógł jakiś głos wydawać i na pewno mało kto rozpoznałby jego ciurkanie. Chyba każdy słyszał dzięcioła. Kto by wiedział o dzięciole, gdyby nie to, że on w drzewo dziobem kole, mówiło dawne przysłowie. Dotyczyło tych, co muszą się sami chwalić, by ludzie ich zauważyli. Inne przysłowia o dzięciołach też odwoływały się do naszych wad. Dzięciołowi swój nos nie wadzi. To o tych, co własnych wad nie dostrzegają. Dzięcioł drzewo psując i nos sobie psuje. To o tych, co szkodząc innym, sobie też szkodzą. W gwarze uczniowskiej dzięciołem nazywano nauczyciela, ale też wzorowego i pilnego ucznia. Taki uczeń zakuwał kół. Ta metafora dawniej odnosiła się do ciężkiej i monotonnej pracy rzemieślniczej. Był więc kujonem lub właśnie dzięciołem, który przecież kuje w drzewo. Mniej pogardliwe było nazywanie dzięciołem cieśli, wbijającego gwoździe, lub telegrafisty, nadającego alfabetem Morsa. Lubimy dzięcioła, ale że się z niego trochę podśmiewamy, to może dlatego, że tak bardzo nam imponuje szybkością uderzeń. My byśmy tak nie potrafili. W Polsce znamy dzięcioła średniego, dzięcioła wielkiego, dzięcioła zielonego i dzięcioła czarnego. Wszyscy wiecie, że dzięcioł nazywany jest lekarzem drzew, ponieważ oczyszcza ze szkodników drzewa. Dlatego dzisiejsze zadanie, o które Was poproszę, będzie związane właśnie z drzewem. Poproszę Bystrą. Bystra, proszę wstań. Bystra, wstań i proszę podaj. Wstań, Bystronie. Podaj tu. Co my tu mamy? Podaj. Mhm.
Podaj Bystronia. Bystra, podaj pani. Tak, Bystra mi podała. Zdziwiła się, też nie wie, co to jest. Możesz się, Bystronia, położyć. Połóż się. Co to jest? To jest folia aluminiowa. Z tej folii aluminiowej poproszę Was, najlepiej, żeby ona była zużyta, żeby to było tak zwany recykling, żebyście nie używali nowej. Poproszę Was, żebyście z tej folii aluminiowej stworzyli zaczarowane drzewo, które będzie miało dużo gałęzi, dużo konarów. Będzie to takie drzewo z czarodziejskiego lasu. Bardzo proszę Was o przesłanie mi fotografii Waszych przepięknych prac. Na pewno będą przepiękne, na pewno bardzo, bardzo czarodziejskie, ponieważ bardzo lubię oglądać to, co robicie, bo wiem, że wtedy jesteśmy razem. Bardzo też proszę o przesłanie mi tych prac, ale właśnie teraz sobie przypomniałam, że dziś jest specjalny dzień. Dziś mamy trzeciego czerwca. Dziś urodziny obchodzi Bartosz i moja Frajda. Oboje obchodzą dziewiąte urodziny. Zaplanowane mieliśmy większy, zaplanowaną mieliśmy dużą imprezę w klasie dla Frajdy i dla Bartosza. No ale niestety pandemia pokrzyżowała nam plany, więc obiecuję, że przeniesiona będzie na wrzesień i będziemy się świetnie bawić. Bartosz, życzymy Wam wszystkiego najlepszego i Bartoszowi, i Frajdusi. Spędźcie ten dzień tak, jak lubicie. Frajda dziś pojedzie nad wodę, a Bartosz zobaczymy, co będzie robił. Do zobaczenia. Pa, pa. A Hecule poproszę o posprzątanie. Heca, podaj. Heca, podaj i schowaj. Tu proszę. Hecu, tu podaj jeszcze raz. Nie, Hecula, tu ci jeszcze spadło, proszę. Wrzuć do szufladki. Tak. I zamknij szufladkę. Zamknij. Bardzo ładnie, Heca. Możesz się położyć. Dziękuję Wam, dziewczyny. Pa, pa.